Witaj kanale HardReset. Pokażę, jak usunąć tarczę zegarka z Xiaomi Smart Band 9 Active. Więc tutaj przede mną mam sam zegarek. Na przykład, jeśli masz pobrane jakieś tarcze zegarka, możesz to sprawdzić, przytrzymując główne menu, a następnie przewijając przez wszystkie tarcze zegarka, które masz pobrane. Jeśli masz pobrane tarcze, są dwa sposoby, aby je usunąć. Na przykład, aby zwolnić miejsce lub pobrać nowe. Możesz wziąć swój zegarek, a następnie wrócić do tego menu, przytrzymując na samym głównym menu. Przewiń do tarczy zegarka, którą chcesz usunąć. Nie możesz usunąć tych dwóch, ponieważ są domyślne, ale wybierzesz tarczę zegarka, które ostatnio pobrałeś i możesz kliknąć na tę ikonę kosza poniżej, aby je usunąć. Aby usunąć ten wyświetlacz, kliknę na potwierdzenie, a jak widzisz, został usunięty. Więc drugą metodę, którą Ci pokażę, jest usunięcie ich za pomocą aplikacji. Więc na przykład teraz szybko pobiorę kolejną tarczę zegarka, żeby Ci to pokazać. Więc mamy to, zostało pobrane. A na przykład, jeśli chcesz teraz usunąć tę tarczę zegarka, przejdę do widgetów, kliknę na lokalne, a następnie wybiorę tarczę zegarka, którą chcę usunąć. Kliknij na trzy kropki w prawym górnym rogu, kliknij na usuń i potwierdź. I jak widzisz, została usunięta. I to wszystko. Mam nadzieję, że ten film pomógł. Dziękuję za oglądanie i pamiętaj, aby polubić i subskrybować.